Teraz pytanie. W momencie śmierci co czuję? Pustkę? Totalną nicość i lata mijają setki lat w sekundzie? A może...
No nie, to nie jest tak, że będziesz zapierdalał w nieskończoność na osi czasu.
No właśnie.
Będziesz spokojnie.
Ja, ja uważam, że jeśli umrę, to najbliższej osobie, mi, której nawet nie znam, przekażę moment i tą chwilę. Czyli jeśli ja umrę, reinkarnuję w osobę bliską mnie do życia.
O.
Rozumiesz?
No tak.
To jest ciężkie, widzowie. Jestem głupim, jebanym debilem.